Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piotr Głowacki i wykres tygodnia, a dzisiaj niespodzianka, zamiast jednego wykresu dwa. Dlaczego? Toczy się wojna pomiędzy Wall Street a drobnymi inwestorami i jeden wykres będzie pokazywał, symbolizował Wall Street, a drugi drobnych inwestorów. Zapraszam. Ok, ten wykres, który pokazuje Wall Street, to S&P 500 i widzicie tu wykres dzienny D1 to każda świeczka oznaczająca jeden dzień. 5 ostatnich świeczek zielonych z ubiegłego tygodnia to 5 wzrostowych sesji na S&P 500. Czy to było spowodowane spadkami na srebrze? Wątpię, ale pokazuje, w jakiej sytuacji znajduje się S&P 500, w jak dobrej sytuacji znajduje się S&P 500. I to, co tutaj widzicie, to gotowa struktura pięciofalowa. Być może wkrótce skończy się dominacja Wall Street, dominacja tej dużej siły, która pcha S&P 500 w górę, bo układ techniczny podpowiada nam, aby zwrócić uwagę na przedział, ten przedział pomiędzy mniej więcej 3900 a 4000. Dlaczego? W technice strategii, którą się posługuję, jednym z elementów są fale Elliotta. Jedna z zasad teorii fal Elliotta mówi o tym, iż fala trzecia nie może być najkrótsza w strukturze. Niebieskie proporcje pokazują długość fali pierwszej odjętej od dna fali drugiej. A więc widzimy, że fala trzecia skończyła się na proporcji 78,6, czyli była krótsza od fali pierwszej. Gdyby była równa, mielibyśmy 100%, a więc była krótsza. Skoro więc fala trzecia nie może być falą najkrótszą, to fala piąta musi być od niej krótsza. I tutaj mamy wykonane mierzenie z dna fali drugiej do szczytu fali trzeciej niebieskiej i jest to odjęte albo odmierzone od dna fali czwartej. Otrzymujemy więc dwa poziomy docelowe dla fali piątej, to jest pomiędzy zniesieniem albo też proporcją 78,6 do równości, czyli do 100%. Więc ten prostokąt pokazuje nam, gdzie S&P 500 może dojść w najbliższym ruchu. I w krótszej perspektywie, gdzie każda świeca to H4, widzimy, że jest podejście, teraz być może jakaś korekta, no ale docelowo ten poziom powinniśmy tutaj zobaczyć i będzie trzeba zwrócić uwagę na to, co się będzie działo właśnie w tym przedziale cenowym, bo być może rynek będzie chciał zawrócić w dół i wykonać korektę taką, jaka miała miejsce we wrześniu, w październiku ubiegłego roku, czyli 2020. Oczywiście może stać się tak, że rynek przechodząc ten poziom 3900, 4000, pokona go w górę. Co wtedy? Oczywiście mamy scenariusz alternatywny. Wówczas ta struktura rozbuduje się i całe pierwsze półrocze 2021 roku miałoby szansę być półroczem sprzyjającym wzrostom, czyli wyjście w górę to rozbudowa struktury, wówczas ta domniemana fala piąta stawałaby się falą trzecią, szarą w fali trzeciej niebieskiej, a więc struktura zyska potencjał do rozbudowy. Niemniej tutaj w tym wskazywanym przedziale trzeba by zwrócić uwagę, co się będzie działo. Idziemy do surowców, akurat w mojej zakładce, do srebra. I tutaj bardzo ciekawa sytuacja z ubiegłego tygodnia, mianowicie każda świeca w tym przypadku to jeden tydzień, czyli wykres tygodniowy. Mamy podwójny szczyt na srebrze. Miało być tak pięknie, miało być wybicie i rysowanie ogromnego impulsu. Tymczasem Wall Street wygrało, ale moim zdaniem chwilowo, ściągając ceny w dół. I w tym negatywnym scenariuszu taki podwójny szczyt może oznaczać zejście na poziomy 22 dolary za uncję srebra i na to trzeba zwrócić uwagę, na to trzeba być wyczulonym, ale zanim to nastąpi, być może widzimy tutaj obronę, czyli piątek przyniósł wzrost, dzisiaj też delikatny wzrost. Jeśli rynek by się tutaj wybronił na tych minimach z czwartku, to faktycznie miałaby szansę być budowana struktura impulsowa. W tym momencie patrzymy na wykres, gdzie każda świeca to jeden dzień. A dla osób bardziej zaawansowanych cały układ może być korektą ABC, korektą pędzącą w ramach fali drugiej w impulsie wzrostowym. Jeżeli tego nie rozumiecie, zapraszam. Książka Strategie inwestycyjne o podwyższonym prawdopodobieństwie sukcesu albo szkolenia u nas na stronie Strategie Sukcesu. Tam znajdziecie wszelkie odpowiedzi i terminy związane z tym, co mówię i w jaki sposób analizuję wykresy. W krótszej perspektywie, czyli wykresu H1, na który warto zwrócić dziś uwagę w poniedziałek, to to, co się będzie działo tutaj. Jeśli rynek zrobi tutaj korektę i wyjdzie w górę, będzie to dobra informacja do rozbudowy struktury ku wyższym poziomom. Dla nas być może oscylator będzie taką informacją, właściwie zwrot oscylatora. Niestety powrót poniżej 26 dolarów za uncję srebra będzie oznaczał możliwość spadku na 22. Czyli podsumowując, jeśli srebro ma rosnąć, to z obecnych poziomów. Być może wzrost, który widzieliśmy od czwartkowego minimum, jest pierwszą falą. Obecnie obserwujemy korektę na fali drugiej i wzrost na fali trzeciej. Alternatywnie wybicie 26 dolarów w dół rozpędzi spadki i większą korektę na srebrze. Także inwestor, trader, spekulant zawsze ma scenariusz alternatywny i wie, kiedy wycofać się z pola bitwy. Takie właśnie analizy, takie wykresy pokazuje co poniedziałek na odprawie traderów, do której mają dostęp osoby mające abonament na dowolne analizy w serwisie infoinwestor.pl. Zapraszam Cię za tydzień na kolejny wykres tygodnia lub do oglądania odpraw co poniedziałek i analiz, które pojawiają się każdego dnia tygodnia rano, analiz walut, analiz indeksów. Na teraz to wszystko. Pozdrawiam i do usłyszenia. Piotr Głowacki.